Panie i panowie, witajcie w kolejnej walce turnieju King of the Ring pierwszego etapu. I dzisiaj pojedynek pomiędzy Shane'em McMahonem a Kofi Kingstonem i wychodzący na arenę syn Vincenta Kennedy'ego McMahona zmierzy się dzisiaj z Kofi Kingstonem, tak więc zobaczymy, który z tych zawodników okaże się lepszy w federacji Vincenta Kennedy'ego McMahona. Dodając tylko smaczku, dodam, że w następny i gdzieś tam za parę pojedynków Vincent Kennedy McMahon zmierzy się z Johnem Ceną, tak więc zobaczymy, który z tamtych zawodników okaże się lepszy. Raczej nie skreślałbym Johna Cena, aczkolwiek no nie wszystko może się zdarzyć, ponieważ wiemy, kim jest Vincent Kennedy McMahon, no więc zobaczymy, ale póki co jesteśmy w trakcie tego pojedynku, gdzie to Shane McMahon zmierzy się z Kofi Kingstonem, a zwycięzca tego pojedynku wystąpi w drugiej rundzie przeciwko Sheamusowi, tak więc nie lada orzech do zgryzienia, ponieważ w poprzednim odcinku widzieliście, jak Sheamus załatwił Johna Bradshaw Layfielda na dobrze, właściwie na dobre, wykonał mu kilka Brogue Kicków, właściwie jeden potężny Brogue Kick wystarczył, aby sprzątnąć JBL-a z ringu, który już właściwie nie wstał, tak więc no cóż, w tym momencie na arenie widzimy już Kofiego Kingstona i zobaczymy, czy ten skoczny, kauczukowy Kofi Kingston zmierzy się za chwilę z Shane'em McMahonem, który z nich okaże się lepszy, aby zakwalifikować się do drugiej rundy turnieju King of the Ring. Kofi jeszcze wita się ze swoją publicznością, która go bardzo lubi. No i cóż, skoczny zawodnik z Jamajki za chwilę pokaże, co potrafi przeciwko doświadczonemu Shane'owi McMahonowi. Swoją drogą Shane McMahon też jest doświadczonym zawodnikiem, aczkolwiek dawno już nie brał udziału w WWE, tak więc no cóż, widzieliśmy, że jeszcze z pogardą leżał sobie w narożniku oparty, aczkolwiek no już zaczyna od bardzo mocnego ataku, ponieważ wykonał DVD dla Kofiego i Kofi od razu zarył nosem, jednak w tym momencie Kofi naskakuje na narożnik i jeszcze podbródkowy w twarz dla Shane'a McMahona. Shane już spłynął po narożniku, a Kofi Kingston wykonuje serię kopnięć i jeszcze dociska szyję Shane'a McMahona prosto do narożnika. W tym momencie boczny headlock od Kofiego Kingstona. Shane McMahon to kontroluje clothesline ścinający na ziemię Kofiego Kingstona. Mamy Irish Whip i podcinka w wykonaniu Shane'a. Piękna akcja. Shane McMahon nie czeka, minięta akcja Kofiego Kingstona. Shane na narożniku i miał dropkick ścinający Kofiego Kingstona prosto z narożnika. Proszę bardzo, do czego zmierza ten zawodnik. I come to money, jak on to śpiewa. I jeszcze ten swój słynny taniec money, money, money. Jednak w tym momencie Kofi Kingston mamy monkey slip i do czego zmierza Kofi Kingston. Kofi Kingston, seria taki chop ścinający. I mamy po raz kolejny chop ścinający w wykonaniu Kofiego Kingstona. Kofi Kingston przejmuje ofensywę, łapie Shane'a McMahona i łokieć w twarz dla Shane'a McMahona. Jednak McMahon wykonuje w tym momencie DVD, pozwalając na to, by Kofi Kingston uderzył głową w matę, aczkolwiek no Kofi jednak boczny headlock, nic go nie bierze, kontra od Shane'a McMahona i clothesline ścinający Kofiego na ziemię. Zobaczymy, czy w tym pojedynku będzie lepszy Shane czy Kofi Kingston. Zobaczymy, no bo zobaczymy za chwilę, wszystkiego się dowiemy za jakieś dobre parę minut.
Kofi, mamy Irish Whip i Shane McMahon pchnięty w narożnik jak kontra od McMahona i uderzenie w nogi i to Kofi Kingston ląduje w narożniku, a Shane McMahon ciska po prostu Kofiego i jeszcze German Suplex na do widzenia dla Kofiego Kingstona. Kofi Kingston powalony, jednak szybko się podnosi na DVD od Shane'a McMahona. Czy Shane McMahon, czy Kofi Kingston zmierzą się z Sheamusem w drugiej rundzie etapu King of the Ring, dowiemy się już za chwilę, ponieważ Kofi kontroluje i potężna kontra po raz kolejny, kontra od Shane'a McMahona, jakiś dziwny botch w grze, ponieważ Shane się przewrócił i Kofi założył mu dźwignię, aczkolwiek zobaczymy, czy wszystko pójdzie zgodnie z myślą. Sędzia wszystkiego się przygląda, Shane McMahon macha rękami, jednak kontra przechwytuje głowę Kofiego nogami i uderza go, pozwalając na to, żeby Kofi zarył noskiem po raz kolejny w matę, łokieć w twarz, właściwie w kark Kofiego Kingstona, pchnięcie. I mamy po raz kolejny przerzut w wykonaniu Shane'a McMahona. Shane McMahon nie czeka, boczny headlock, Kofi Kingston i podbródkowy z dołu, tak, o, to musiało boleć, dziwne, że Kofi nie zalał się krwią. Mamy Irish Whip, Kofi Kingston w narożniku, a tutaj mamy clothesline ścinający Kofiego Kingstona na matę. Shane na narożniku i po raz kolejny miał być dropkick, jednak nie trafił. Ta akcja może bardzo mocno odczuć Shane McMahon, a Kofi może wykorzystać tę okazję i w tym momencie atakuje nogi Shane'a McMahona, jak Shane McMahon wpycha paluchy w oczy dla Kofiego Kingstona, ten teraz nic nie widzi. Przez moment Shane McMahon atakuje na kontrę od Kofiego i mamy po raz kolejny kontrę od Shane'a McMahona, boczny headlock i podbródkowy po raz kolejny w twarz dla Kofiego Kingstona. Kofi wisi za linami, jednak po raz kolejny zostaje wrzucony do kwadratowego pierścienia przez Shane'a McMahona. Shane McMahon nie czeka. Mamy Irish Whip po raz kolejny i mamy belly to belly od Kofiego Kingstona. Kauczukowy Kofi Kingston chyba zaczyna się budzić, ponieważ wykonuje serię takich ściągających chopów, pozwalając na to, by Shane McMahon się przewracał. Widzimy, że tam jeden z fanów ma flagę jamajską z narysowaną twarzą Kofiego Kingstona i mamy jeszcze raz Pendulum King w wykonaniu, właściwie to nie Pendulum King, ale dobrze, już niech będzie. I mamy po raz kolejny Irish Whip od Shane'a i po raz kolejny rzut w wykonaniu McMahona. Po raz kolejny cios ścinający Kofiego Kingstona. Ci dwaj zawodnicy po prostu szaleją. Mamy boczny headlock i uuu, jaki piękny headbutt z wyskoku, jednak Shane to kontroluje i mamy, <laughs> po raz kolejny zostaje skasowany. Kofi Kingston jest już w ringu, jednak Shane McMahon wszystkiego pokazuje, Kofi nadlatuje i Shane robi unik i Kofi zarył nosem prosto w ziemię, a Shane tutaj pokazuje przeróbkę chwytów, jednak Kofi po raz kolejny go gasi szybką akcją. To przeróbka chwytów nic nie pomogła, jednak DVD dla Kofiego Kingstona, po raz kolejny Kofi powalony jest w tarapatach, sędzia odlicza. I to teraz Shane McMahon jeszcze ściągnął nogą linę, jednak zarył nosem prosto w ziemi, Kofi nadlatuje i mamy po raz kolejną akcję. Wow, teraz obaj leżą za ringiem, jednak Kofi podnosi się szybciej, Shane McMahon powalony. Mamy po raz kolejny akcja, dzieje się za ringiem, jednak no cóż, wszystko wróciło do normy, pchnięcie w narożnik i kontra od Kofiego, do czego zmierza Kofi Kingston, przerzut i mamy akcję submissującą prosto za ringiem. Jednak tutaj nie ma submissionów, to nic nie pomoże za ringiem, ponieważ sędzia odlicza normalnie obu zawodników. Jeżeli obaj zostają wyliczeni, no to obaj przepadną z turnieju, aczkolwiek, no cóż, Shane McMahon popycha Kofiego Kingstona prosto na metalowy narożnik i do czego zmierza w tym momencie Shane? Łokieć w twarz. I po raz kolejny mamy łamacz szczęki w wykonaniu Kofiego Kingstona. Kofi Kingston wraca do kwadratowego pierścienia. Sędzia odlicza. Shane McMahon biegnie. Jednak co on kombinuje? Chwycił za nogi Kofiego, jednak no cóż, bardzo nieczyste zagranie, aczkolwiek widzimy, że nie sięga, ponieważ Kofi się odsunął. Shane wraca do ringu. Mamy Irish Whip w wykonaniu McMahona. McMahon nie czeka i piękny naskok, jak on to zrobił. Wspaniała akcja, co to było? I jeszcze taunt do publiczności. No i clothesline ścinający chyba Shane właściwie przechodzi już do ofensywy. Seria ciosów na twarz Kofiego Kingstona. Normalnie wspaniała akcja w wykonaniu McMahona. I teraz po raz kolejny Kofi go gasi jednym słynnym chopem, takim ścinającym, jednak McMahon łamacz szczęki w wykonaniu Kofiego Kingstona. Kofi Kingston jednak jest bardziej czynnym zawodnikiem niż Shane McMahon, a Shane McMahon po wielu, wielu latach powrócił do organizacji WWE, jednak widzimy, że braki w organizacji sprawiły, że stał się bardziej powolny i nie chce już pokazywać, znaczy no pokazywać, nie potrafi już tak dobrze walczyć jak kiedyś.
Competitor takes his time. Everybody a chance to catch their breath. So I don't know. Bam, another kick. It's matches like this that make Monday Night Raw the hottest show on cable TV.
Kofi Kingston po raz kolejny i mamy kontrę, łokieć w kark Kofiego i po raz kolejny bulldog ścinający Kofiego Kingstona na ziemię.
Oh, that elbow's got to hurt.
Shane szybkim krokiem na narożniku i mamy po raz kolejny piękną akcję w wykonaniu Shane'a McMahona.
Feeling all this back to bite Shane McMahon in his backside.
Po raz kolejny taki dropkick i po raz kolejny DVD. To był piękny dropkick z narożnika i próba pinu. Jeden.
Shane's looking for the cover.
Jednak tylko do jednego Kofi Kingston odkopuje. Do czego zmierza Shane McMahon?
Controlling the head.
Kopnięcie w brzuch dla Shane'a. Kofi Kingston, Irish Whip po raz kolejny i mamy ściągnięcie w wykonaniu Shane'a McMahona. Kofi zarył głową prosto w ring, jednak no cóż, to musiało boleć.
You've been watching cable television's hottest show, Monday Night Raw.
Mamy clinch w wykonaniu obu zawodników. Do czego zmierza po raz kolejny clinch w wykonaniu obu zawodników.
Into the tie-up. Who's going to get the upper hand?
No i mamy kontrę, po której przechodzi do ofensywy nie kto inny jak Kofi Kingston.
Look past the ring at the thousands and thousands of WWE fans in attendance.
Pchnięcie w narożnik i Shane McMahon powalony, jednak kontra w tym momencie, paluchy w oczy i chop po raz kolejny od Kofiego Kingstona.
Each and every one of them are having a great time tonight. He was one step ahead on that one.
No Kofi Kingston pokazuje naprawdę dobrą klasę.
He might possess the quickest feet in the WWE.
Cały czas chopy i boczny headlock od Shane'a.
Shane O'Mac has the headlock.
Ten pojedynek nie jest już tak dynamiczny jak poprzedni, aczkolwiek myślę, że nie zawiedziecie się, ponieważ mamy Shane McMahon nie trafia, Kofi Kingston w tym momencie kopnięcie w dupę dla Shane'a McMahona.
Kofi gets nailed. Not even close. Shane McMahon has to be running out of gas by this point.
Co za kopniak, jednak, no cóż, swoją drogą chciałbym tak skopać własnego szefa i mamy w tym momencie small package.
Oh, geez. You know, these competitors are so evenly matched. I wouldn't even begin to guess at this. There's the cover.
1, 2, jednak Shane McMahon kontruje 1, 2 i 3, teraz w momencie Kofi Kingston 1 i po raz kolejny teraz Shane McMahon 2 i Kofi Kingston przechodzi po raz kolejny 1 i Shane McMahon po raz kolejny, co za akcja, 1, 2 i 3 i w tym momencie Shane McMahon pokazał klasę w tym momencie, te jego doświadczenie sprawiło, że to on stał się szybszy i Kofi Kingston został przez głupi sposób odliczony.
These competitors trying to keep their wits about them. Shane McMahon wins. And here's just some of the action we saw during the match.
Właściwie to widzimy, że Shane McMahon chwycił go tam za portki, co sprawiło, że to właśnie Shane McMahon przechodzi do kolejnej Etapu i to on zmierzy się z celtyckim wojownikiem, jakoś nie wróżę mu dobrego etapu, jednak niech się cieszy, póki jest to możliwe. Tak więc, no cóż, celtycki wojownik zmierzy się z Shane'em McMahonem, raczej nie radziłbym mu tutaj, niech się cieszy, póki może, aczkolwiek no zobaczymy, jak się wszystko potoczy w tej organizacji. Wiemy, że to dopiero pierwsza walka, znaczy drugi pojedynek w pierwszego etapu, tak więc no cóż, Shane McMahon przechodzi dalej, aczkolwiek zobaczymy jak, jaki szalony jeszcze to spojrzenie, no cóż, zobaczymy, jak to będzie się wszystko dalej toczyło. Miło mi było z wami spędzić ten czas i widzimy się w kolejnych odcinkach King of the Ring. Do zobaczenia, cześć!